W trakcie naszej akcji Kobiety Cinema City otrzymaliśmy od Was mnóstwo fantastycznych zdjęć, które dziś z dumą prezentujemy. Oto Wy, kobiety Cinema City. Jesteście piękne i radosne. Cieszymy się, że możemy Was gościć w tym szczególnym dniu. Dziękujemy, że zdecydowałyście się być częścią naszego filmu. To Wy go tworzycie i to właśnie dzięki Wam jest magiczny i wyjątkowy. Dziś gościcie nie tylko w naszych kinach, ale również na naszych ekranach. Bez Was kino nie byłoby takie samo. Bądźcie zawsze radosne i uśmiechnięte, olśniewające i pełne życia. To jest Wasz dzień i Wasz film. To Wy, nasza publiczność, jesteście najjaśniejszymi gwiazdami naszego kina. Dziękujemy Wam. Kobietom Cinema City.